Druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Wilkowisku zakupili quada. Sprzęt trafił do jednostki w minioną sobotę.
Jest zakupiona przyczepa transportowa, no bo może się zdarzyć taka sytuacja, że zostaniemy zadysponowani, nie wiem, w okolice Tymbarku czy Dobrej, no to wiadomo, że tym quadem nie pojedziemy, tylko przetransportujemy go na tej specjalnej przyczepie, plus do tego jeszcze jest zakupiony tak zwany wózek ratowniczy. No i chciałem tutaj bardzo podziękować panu wójtowi naszej gminy, bo ta przyczepa transportowa plus wózek ratowniczy został pokryty z funduszów gminy Jodłownik. Staraliśmy się z różnych źródeł. No nie do końca się nam udało, w końcu wzięliśmy sprawy w swoje ręce, stąd ten piknik, który był organizowany trzynastego sierpnia. Udało się dozbierać brakującą kwotę i tak się stało, że dzisiaj quad trafił do naszej jednostki.
Czy w przeszłości zdarzało się Wam już właśnie wyjeżdżać do takich miejsc, że wtedy sobie pomyśleliście, no wtedy by nam się ten sprzęt taki przydał?
Akurat rok temu tu na Wilkowisku była taka sytuacja, że sąsiedzi znaleźli nieprzytomną kobietę, która samotnie mieszkała w domu. Ona była już w takim mocnym stanie hipotermii. No i po prostu została zadysponowana sąsiednia jednostka, bo ma samochód z napędem terenowym, ale pomimo tego ten samochód i tak tam nie dotarł, także idealnym rozwiązaniem wtedy byłby quad.
W budynku remizy Ochotniczej Straży Pożarnej w Wilkowisku stacjonuje karetka pogotowia, która obsługuje gminy Jodłownik, Tymbark, Słopnice i Dobrą.